W momencie, kiedy człowiek wierzący pozbędzie się sakramentu pokuty ze swojego życia, od tego momentu zaczyna się taki dziwny opór przed nie tylko skanowaniem swojego sumienia po to, żeby zobaczyć, gdzie jest dobro, gdzie jest zło, co można poprawić, w jaki sposób powrócić na, na drogę ideałów, które przynoszą życie, także życie wieczne, ale także ten opór polega na tym, że coraz bardziej degraduje się obecność w Kościele. Coraz łatwiej jest usprawiedliwić się z popełnianego zła, coraz bardziej łatwiej jest odmówić chodzenia do kościoła, przyjmowania praktyk, takie po prostu zdziczenie serca. I właściwie można powiedzieć, że takie zacięcie, zacięcie w oporze wobec Pana Boga, nawet wobec tych rzeczy, które nie są restrykcyjne, ale są bardzo dające dobre rozwiązania, powoduje, że człowiek sam na siebie gotuje taki miecz, który, jak to mówi Biblia, po prostu może nas wytępić, może spowodować, że przestaniemy w ogóle istnieć na poziomie duchowym, psychicznym, emocjonalnym i w budowaniu z relacji z innymi. I to jest taka trudność i to jest taki dramat, który może się wydarzyć, kiedy my nie uwzględnimy tego, że dobrze jest dbać o sakrament pokuty, ponieważ on otwiera nasze serce.